Tomi Cafe, oficjalny partner telewizji klubowej.
Adrian, dziś poznaliśmy przynajmniej część odpowiedzi na pytanie, które nurtowało wszystkich kibiców przez ostatnie tygodnie, czyli w jakiej formie będziecie. Dzisiejszy wynik pokazuje, że w bardzo dobrej.
No, muszę powiedzieć, że sami byliśmy ciekawi, jak to będzie wyglądało po takiej przerwie. Wiemy, że pierwsze dwa mecze po okresie przygotowawczym z Wartą i z Wigrami wyglądały bardzo dobrze. Chcieliśmy utrzymać tą dyspozycję. Ciężko na to pracowaliśmy, mimo tej długiej przerwy. Cały czas każdy indywidualnie pracował, później razem zespołowo i cieszymy się, że na naprawdę trudnym terenie udało się nam wygrać dzisiaj, bo znaliśmy też wyniki naszych bezpośrednich rywali i chcieliśmy dotrzymać im kroku.
No właśnie, można powiedzieć, że udźwignęliście tą presję związaną z obronieniem pozycji lidera.
To znaczy, no nie, staraliśmy się, znaliśmy wyniki, ale staraliśmy się tak o tym nie myśleć. Wiadomo, że mieliśmy swoją robotę do wykonania i cieszymy się, że wygraliśmy, chociaż Olimpia postawiła naprawdę trudne warunki.
Dzisiaj w środku pola zagraliście chyba pierwszy raz w tym sezonie w takim ustawieniu, właśnie w takiej konfiguracji. Ty z Michałem Żuchowskim i Kubą Bierońskim. No i pokazaliście, że trener ma duże pole manewru na tych pozycjach właśnie.
No dokładnie, w środku pola mamy dużo dobrych zawodników. Trener ma ten komfort, że może sobie rotować i myślę, że obojętnie kto by grał, to utrzymałby dobry poziom.
Dziś krótka radość, bo ten okres do następnego meczu jest naprawdę bardzo, bardzo niewielki. Już w sobotę o 12:40 kolejny mecz.
No dokładnie, czeka nas teraz długa podróż do Bielska, szybka regeneracja i już będziemy myśleć o kolejnym meczu z Termalicą, no, że chcemy się jak najlepiej oczywiście przygotować i wygrać.
Taką drobną goryczką do tego zwycięstwa jest to, że odbyło się ono bez publiczności. Inaczej się jednak gra.
No zdecydowanie inaczej, tym bardziej szkoda, że kolejny mecz mamy w Bielsku, gdzie ostatnio mieliśmy fantastyczny doping na tym stadionie i będzie się na pewno ciężej grało, ale postaramy się mimo wszystko wygrać ten mecz, żeby zadowolić tych kibiców przed telewizorami.
Super, dzięki bardzo.